Dzień dobry.
Więc tak. <laughs>
Podałbyś mi pistolet, mój kukeks?
Nie. Nie dawaj, zabierz mu, zabierz mu.
Tutaj jest.
Je.
Ty, a weź, ja się nie patrzyłem na ten, tylko biegłem. A macie defusa na A i czemu kurna, kto tam stoi dalej na...
Na B.
Darek kurna.
Jest Typy tu wchodzą.
Mam się. Ty wchodzą typy.
Ale bez bomby.
No dzięki, dzięki, że mówicie.
Poszła kuchnia.
No kurna, ale pomoc na A!
Jeden.
Nie wiem, gdzieś już stoi na B dalej, spokojnie.
Ja chyba... To jest mapa.
Krzysiu, ty masz wallhacki chyba.
Mam za...
Grzesiu, bomba jest zaplantowana. Ja
Nie no, nie no, dobry jest.
A.
pierdolę.
Nie no, Heda nie trafił tutaj?
Spierdalaj, nie ma...
No dobra.
Kurwa, ale stanie w miejscu, kiedy bomba jest zaplantowana.
Kuźwa.
Grzesiu, gameplay.
To ja kurde go ścigam i musiałem aż cię strzelić.
Wiesz co, tu, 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 tu.
Jeden był tu.
Y, t- dwójka w konektorze.
Znaczy, na moją obronę, na moją obronę to może być...
Paka jest na... Paka na szorcie. Paka na szorcie.
Ty, kurna, jak jest czwórka, jestem sam!
No.
Dasz radę, dasz radę.
Paka.
G G, patrz, ejsik, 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 ejsik.
Walczysz z dupą. Strzeliłeś za raz za dużo.
Shawty on the beat, I wanna... Dawaj.
Wycisz się.
Cicho bądź, Mati. Przeszkadzasz mi.
A on był kurna w ninży!
A.
Ajajaj.
No prawie ejsik, no trzy osoby, że zajebał.
Pra... Tutaj jakiś needle.
Nie no, mi się podoba, jak kółka jakieś kurna defu unfuny stoją z P M-ami, które na blisko nam idzie, nie? I się wypierdalają.
No kurwa, blokuje mnie z jednej strony.
S K, S K.
A Grzesiu stoi, nie wiem, Grzesiu przepuszcza, nie?
A, na B plantował.
S K, S K.
Kurwa, no to może tam nie pójdę tam raz.
Zasrany.
Ale ty nawet infa nie podajesz, że ci tam weszli, nie? Czy ci przypomnę.
Mówię... Ja pierdolę, spierdalaj, może posłuchasz, albo przyjdziesz innych.
Ej, Grzesiu, uważaj.
No Grzesiu, trochę, trochę źle zagrałeś.
Ktoś umarł, ktoś umarł chyba. No.
Ej, Mati, Grzesiu, dobre zagrania.
No ty Grzesiu małeś, no?
Kurwa, a może ktoś przyjdzie ze mną na to B, a nie samemu tam jestem trzecią rundę.
Grzesiu, Grzesiu.
Grzesiu.
I D, I D, I D, I D, sperma w ustach trzymasz.
Grzesiu gra w C S a.
Ja pierdolę.
Co pierdolisz?
Aparty śmieć jakiś był.
Kurwa!
O, bierz typów. Ejsik, ejsik. Bo z Darkiem to praktycznie ejsik. Bo Darek nic nie robi.
A! No kurwa, wszystkiego biłem!
Kurna, ale ostrzał.
Wiktorek?
No wszystkiego biłem, no!
Dalej? Nie no.
Chwilę,
Daleczek tu robi, że tak. A ostatniego chyba nie. O, po nogach, po nogach, po nogach.
Top jedenaście taktyk.
Bo trzeba, wiesz, żeby nie mógł wrócić do swojej rodziny, to trzeba go po nogach strzelać.
Znowu jestem sam na A.
Kukeks moment.
Zrotuję tu ktoś szybciej?
E,
Niż przeciw
Był
flesze bym poleciał.
spawna?
aparty.
No kurwie.
O kurna, flesze cały czas latają.
Aparty dostał, aparty dostał za W P.
A są jak coś, nie?
Kuba, nie to, żebym marudził, ale ty się na mnie aż tak nie drzesz.
Kurwa, no zamknij mordę.
A bomba.
Ty się tak na mnie nie drzesz, Kuba, jak gramy. Coś jest nie tak. To jest proste.
Ciekawe. Nie wiem, czy oni poszli B w końcu, gdzie oni poszli. Idź na A z tym niebieskim.
Zostałby... Tos.
Dobry, dobry. Pójdę na A z niebieskim, co nie, chłopaki?
B.
Rotuj, rotuj.
A oni są chyba na B jednak.
No tak.
Kurna. Prawie.
Widziałeś tam te boksy I D? Ja pier...
Pra... Nie no, dobry ten gracz chyba, że z, no, z nożem chciał na mnie bardzo.
Jeszcze na tym shifcie, kiedy oni wiedzą, że tam byłeś, to tak chyba możesz nie zdążyć.
No już nie zdążysz.
Chyba zdążyłeś, Laczek.
Sejwowanie nie ma sensu, idioto.
No dobra, za późno.
A gramy długie czy krótkie w ogóle?
Długie.
Nie wiem, jak wamy drugie, to ja wychodzę, bo mi się nie chce grać w drugie.
A, okej, no to...
Gramy drugie, ja wychodzę. Pierdolę to. Grajcie sobie sami.
Siema.
Idziemy grać coś innego. Pierdolę to.